Siemanko, dzisiaj jestem z, mo- z moim B F F i robimy e, ranking zwierzaków. Przywitaj się.
Hejka. Mm.
Dobra, ty możesz pierwsza zacząć.
Piesek, no to na jeden.
Okej. No. O, świnia.
A, dobra.
<laughs> Ja daję na trójkę świnkę. No.
Mm, krowa, krowa, mm, szóstka.
Sorry, jak będą jakieś dziwne dźwięki, ale jesteśmy właśnie w szkole. <laughs> Dobra, małpa. Ej, jakby mi się wydaje, że małpa przynosi pecha, ale małpa jest fajna. Nie no, daję na czwórkę, nie będę taka.
O Boże, lisek, ale...
To mi się kojarzy z wiesz kim.
No dobra.
E, mysz.
To jest myszka chyba.
Ja kiedyś miałam ogólnie myszkę na ogrodzie i ja ją nazwałam... Mm, e, jak ja ją nazwałam?
Ale słodka.
Mysza... Coś, nie pamiętam, jak mi się przypomni, to powiem. Nie zasługuję na dwójkę, ale ben, może będzie git.
Lew. No kurde, bardzo... Dobra, dziewięć. Kotek.
Nie na dwójkę, dobra.
Panda. Os, ósemeczka.
No to właśnie mi się zgadza, tylko trochę ja bym dała psa i kota na tym samym miejscu.
Mhm. Ale ja i tak... Um,
Dobra, bye! Jeszcze możecie napisać w komentarzu, z, z czego chcecie długi odcinek, bo, bo, bo tak.